Ej, mam pomysł. Wsiądź. Co jest? Jadę po ciebie. Jadę, jadę. Dobra, to wsiądź do mnie, wsiądź do mnie. Możemy pościg robić aktywny. I tutaj można wyskakiwać w czasie jazdy w przeciwieństwie do normalnej gry. Poszukamy ich, ale głównie pojadę do takiej jednej kampy. Nie pamiętam dokładnie, gdzie ona jest. Próbują za nami, za nami. Kurde, sorry. Bo przebijali mi oponę i ten.